Opowieści Kingi. Część pierwsza. Narodziny. Na rozgwieżdżonym niebie migotały światła, jakich najstarsi ludzie nie widzieli. Pojawiła się blado-niebieska, a następnie różowa poświata, a po jej pojawieniu przemknęła świetlista smuga rozżarzonego czerwonego światła i przeszyła cały lipcowy nieboskłon nad Magorzycą, Groniem, Wierchami i Skrzyncyskami. Głębieniec o mało nie wyskoczył z brzegów, bulgotał i szalał, a spieniona woda biła o brzegi, wyrywając darń z resztkami ziemi, próbującej pozostać na skalistym kamiennym gruncie. Nic tej nocy nie było spokojne w gospodarstwie państwa Franczyków w Łuszczkach. Krasula, zamiast spać spokojnie w stajni, meczała, jakby ją gzy oblazły. Koza wierzgała i waliła o deski w zagrodzie. Kury zamiast spać na grzędach, biegały po kurniku, jakby się szaleju najadły. Kot miauczał, psy szczekały, a całe obejście było pełne tajemniczego napięcia i niepokoju. W maleńkiej izdebce leżała kobieta. Na twarzy perliły się krople potu. Włosy, zwykle przepięknie upięte w kok z warkocza, teraz leżały w nieładzie na mokrej, wymiętej poduszce. Twarz już nie młoda, ale i nie stara, była pełna przerażenia i bólu. Oczy podkrążone z ogromnego wysiłku, policzki miejscami sino-czerwone, usta zaciśnięte i blade. Ręce zacisnęła mocno, wbijając palce w siennik. Miała na sobie lnianą koszulę, mokrą od potu i krwi. Leżała tak kilka godzin, oczekując narodzin kolejnego dziecka. Myślała, że już kolejny raz tego nie przeżyje. Ból rozrywał wnętrzności, usta miała spierzchnięte, całe ciało mokre i obolałe. Nie miała już siły, ale nie poddawała się, bo wiedziała, że od tego, czy się bardziej postara, zależy życie maleństwa, które miało się narodzić, i jej życie. Ostatkiem sił wydała na świat dzieciątko.
Masz śliczną córeczkę, Katarzyno, usłyszała głos babki, która odbierała poród. Dziękuję, Fabio, powiedziała drżącym głosem Katarzyna. Podaj mi małą, chcę ją przytulić, poprosiła położnica. Jaka ona delikatna i maleńka. W tym czasie dziewczynka wydała głośny krzyk i wcale nie miała zamiaru przestać. Będzie odważna i dzielna, da sobie radę w życiu, podsumowała Fabia. No chodź, mała, trzeba cię umyć i przedstawić ojcu i reszcie rodziny. Tak oto 29 lipca roku pańskiego 1899 przyszła na świat na Szparchatku niezwykła dziewczynka, której dano na imię Kunegunda, po świętej, która Polskę obdarzyła największym skarbem, solą. Proszę, oto twoja pociecha, powiedziała łagodnie Fabia, przedstawiając córeczkę ojcu. Wojciech nie ukrywał wzruszenia. Wziął zawiniątko z rąk babki i przemówił delikatnym głosem. Witaj, maleńka, niech twoje życie będzie dobre i błogosławione, rzekł ojciec. Tatku, daj popatrzeć, powiedział pięcioletni szkrab o imieniu Józio. Ale ona ma małe rączki i zaspane oczki, stwierdził braciszek. Ty też kiedyś byłeś taki maleńki, a zobacz, jak szybko urosłeś, powiedział tata. Teraz masz ogromne zadanie, jak przystało na starszego brata, żeby opiekować się swoją siostrą, powiedział Wojciech. Ale ja nie chcę, burknął Józio, po czym odwrócił się na pięcie i już go nie było. Kunegunda, którą zdrobniale nazywano Kingą, została ochrzczona wkrótce po urodzeniu w drewnianym kościele Przemienienia Pańskiego i Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Kamienicy. Historia tej parafii sięgała do około 1330 roku, kiedy to lokowano wieś Kamienicę. W kolejnych wiekach do parafii dołączono Zalesie, Zasadne i Szczawę. Pierwszy kościół spłonął w 1646 roku, a drugi zniszczyła powódź w 1672 roku. A kiedy Kinga miała 32 lata, kościół, w którym była ochrzczona, spłonął z całym wyposażeniem. Miało to miejsce 25 marca 1931 roku.
Jeśli zainteresowała Was historia małej dziewczynki mieszkającej u podnóża Gorców, to zapraszam do śledzenia jej losów w kolejnych odcinkach.